Witam, z tej strony Manaick i w tym momencie jesteśmy gdzieś w okolicy gniazda skorpionów, które nas tutaj strasznie atakują, męczą, dręczą, ale my się im nie damy. Albo się damy. Yy, nie, nie damy się im. Mm. Zajezdnia na drodze Nippon, ale czy tam... Tam ktoś jest? Tak. Kto tam jest? Jezu, nie chcemy spowolnienia. Kto tam jest? Tak w ogóle to może... E, to może naprawmy sobie rzeczy. Tak, napraw. Dobrze. I wyglądu chyba też mam jeden pancerz skórzany. Tak. Dobra. Kto tam stoi? Któż to jest? Członek gangu szakali. No, zobaczmy, czy z tej odległości będziemy w stanie trafić. Nie, zmarnowany nabój. Cholera. Może teraz? Pięknie. Ale że też pierwszego naboju nie, nie zobaczył. Tylko zauważono. Kto mnie zobaczył? Kto mnie zauważył? Skąd? Nie no, zauważono, zauważono, okej. Rozumiem, że zauważono, tylko kto mnie zauważył? Kurza stopa jego. Gdzie wy jesteście? Który z was mnie zauważył? Dlaczego ja mam wrażenie, że to powinno mnie kierować do kogoś, kto tutaj powinien być? Kruk, kruk, przed chwilą miałem oznaczenie tutaj kruk. Tak, to do kruków nas skieruje. O co chodzi z tymi krukami? Hmm. U. W głowę. Pięknie, ostrzelona głowa. Cztery naboje tylko nam zostały. Aj, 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 aj. Niedobrze, niedobrze. Tego też mamy tylko cztery.
Ależ u nas krucho z amunicją. Mogłem jednak trochę więcej kupić. Pancerz skórzany przyda się do naprawy. Gdzie jest ten drugi? Oj, straciła dla mnie głowę. A, tu jest ten drugi. Co on ma? Nabój dziesięć milimetrów. To nam się przyda do... O, pistolet dziesięć milimetrów też. Piwo, taśma klejąca, ubranie szeregowca, łuska dziesięć milimetrów. Nabój dziesięć milimetrów nam się przyda do Uzi, które zdobyliśmy. Dobra, powoli tutaj zdejmujemy. Tak, tutaj jest ten, do którego udało mi się wcelować za drugim razem, bo po pierwszym razie się w ogóle nie ruszył. Co w ogóle jest niesamowitym fartem z mojej strony. Nie ma tu nic. O, skrzynka na naboje. Mina odłamkowa. Weź wszystkie. A. Dobra. To idziemy dalej w stronę miasta. Z pistoletem w ręku się czuję trochę niepewnie. Czy ten pistolet dziesięć milimetrów nie jest, nie zadaje więcej obrażeń? Obrażenia osiemnaście. A ten? czternaście. Pewnie, że zadaje więcej. A wcale nie mamy mniej. Modyfikacja. Co my możemy zmodyfikować? Nic nie możemy zmodyfikować. Dobra. Tak, mamy trochę poważniejszy teraz pistolet. Niewiele, bo niewiele, ale... Oszty. Och, kurde. No, to nas załatwił. Skubaniec. Chciałem za bardzo podejść. Trochę niepotrzebnie, no ale... Cóż. Ukrycie, ukrycie. Trzeba podejść, zajść go. Podejść jak najbliżej, uwaga. Przywódca gangu. Czy ktoś tu jeszcze jest? Kapsle, kowbojski wielostrzałowiec. O, cztery naboje do niego, bardzo ładnie. Nic dziwnego, że tak szybko zginęliśmy. Łuska, dobra, łuskę weźmy. Gaz rurka. Ale całkiem niezły ten pistolet, fajny dźwięk wydaje. Przynajmniej mi się spodobał. Nie wiem jak wam. Dobra, mm, dlatego, że nas mogą zaskoczyć, to naprawmy sobie ten. Dobra, ile mam? siedem amunicji w nim. Ale chodźmy na razie z tym pistoletem. Tak w ogóle, może zróbmy coś.
Tak. Na dwójkę. Dobra. Tak, myślę, że w ten sposób może być. Dobra. A w ogóle czy tego nie mogę naprawić tym przy pomocy tego? Nie, nie mogę. A przy pomocy dziewięćdziesiąt milimetrów. Pomarzyć piękna rzecz, nie? Dobra, podejdźmy trochę. Tu, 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 tam. Trochę nerwowo. Trochę na błędach. Ps. Ukrycie. Tu już mamy jakiś obóz. Tak, wiem, my tu nie mieliśmy się zachowywać jak bohater. Ale kurczę, nie po to mam taki kapelusz, żeby nie móc ich zabić. Dobra, to ujęcie przed chwilą nie było najszczęśliwszym. Tu nikogo nie ma. Dlaczego tu jest tak pusto? Dochodząc tu jednak mieliśmy jakby trochę więcej tych przeciwników. Martwi mnie, przyznam, że mnie naprawdę martwi to, że na obecną chwilę jest to pusto. Tędy przejdziemy. My się tam chyba musimy gdzieś dostać. Lornetka by się jakaś przydała, cholera, żeby móc tam wejrzeć. A mogliśmy zjawi zarąbać ze stolika. Ajajajajaj. Trzeba było tak zrobić, trzeba było zaryzykować, jakoś spróbować to zrobić. Bo teraz... Noż ty. Kto tu biegnie?
Yeah! Who won the lottery? I did!
Co?
Smell that air! Couldn't you just drink it like booze? <laughs>
Eee... Na jakiej loterii udało ci się wygrać?
What lottery? The lottery! That's what lottery!
A, tak.
Are you stupid? Only lottery that matters. Oh, oh my God, smell that air! <laughs>
Trzymam z
Powder ganger? What?
kajdaniarzami.
I mean, yeah, it used to be, sure.
Jezu.
But not no more. Powder gang is small time, man.
Mhm.
I'm a winner! I won the motherfucking lottery! <laughs>
Dobrze się czujesz?
Are you kidding me?
Aha. Do zobaczenia.
Bye.
Nie, nie, misiu, misiu. Zlituję się nad tobą. No po prostu nie wierzę.
Że zdołał jeszcze do mnie podejść i... Czyste losy na loterię, dobra. Zobaczmy, co to za losy na loterię. Zobaczmy, na jakiej loterii wygraliśmy. Nie zobaczmy tego, okej. Ale może kiedyś to się przyda. Jesteśmy w Nipton. Nie Nipon, tylko Nipton. Ajejej. Dobra, spróbujmy się jakoś poskradać tutaj. Nigdy za dużo ostrożności, zwłaszcza że tak naprawdę jesteśmy warci mniej niż zero, jeżeli chodzi o umiejętności. Ale strasznie, strasznie tu pusto. Drzwi do sklepu. Ciekawe, czy kogoś tu spotkamy? Czy będziemy musieli kogoś tu zabić? To by nie była taka zła opcja, nie uważacie? A? Zauważono, ale widzę, że to jest ktoś...
Are you fucking kidding me?
Tak.
First I get my legs smashed, and then in walks the Powder Ganger's Grim fucking Reaper.
Mhm. O!
What the fuck have you got against us, man? Jesus fucking Christ. If you want me dead, just give me fifteen medics and I'll fucking O D for you, okay? Fuck!
Co? O, jak udało ci się przeżyć?
Luck, that's how. Just that fucking lucky.
Mhm.
You're looking at the second place winner of the Nipton Lottery. That asshole Swanwick took first place. So him they let walk. It ain't like we came to Nipton to play it.
Mhm.
Me and my crew had it worked out to kidnap some N C R troopers who come to town to get laid. Had it all worked out with the scumbag mayor.
Mhm.
We were gonna ransom them off, keep their weapons for ourselves, a nice score. We get in position, next thing we know, we're surrounded by those fucking Legion freaks.
Mhm.
They dragged us and everybody else into the center of town. And that asshole with a dog on his head, he starts talking about how we're bad people. He said we needed to be punished for what we did. Not all of us, but some of us.
Mhm.
And then he gives everyone a fucking lottery ticket.
To... Dobra.
What do you think? He started drawing tickets and that's how people got punished.
Ciekawie.
First up was the lucky losers. They got decapitated. Guess that's lucky 'cause it's pretty quick. Then came the crucifixions.
Mhm.
God damn, but those went on and on and on.
Lol.
Third place runners up got enslaved. I got the fuck beat out of my legs, and the winner, they let go free.
Hm. O.
Yeah, a bunch of those Legion fucks dragged them off right away. They were headed east, if you're feeling heroic.
Dobra, nie lubię niewolników, łowców.
Don't act like you be doing me a favor. I don't give a fuck. Him? When his ticket came up, they burned him alive on a pile of tires.
Mm. Mhm. O, nie mamy jeszcze? Nie, nie mamy. Nie podnosiłem przecież, dobra. Teraz tak, mamy... Mamy dylemat. Czy wrócić do zjawy? Czy nie wrócić do zjawy? Hmm, hmm, hmm. Uuu, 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 uuu. Powiem wam, że to, to, to mi się podoba. Nie to chciałem. Rekrut Legionów. Nie lubię N C R, przyznam, że naprawdę nie lubię N C R, ale jednego, czego nie lubię bardziej, najbardziej na świecie, to są łowcy niewolników. Dlatego, wybacz bułeczko, nie będę z nimi. Co to tam chodzi? Mm, nie mam żadnego zbliżenia. Czyste ubranie kajdaniarza. A coś tu mamy? Lasonaterii. A. E, dobra, wiecie co? Jednak wrócimy chyba do zjawy, dlatego że ja coś czuję, że tu jesteśmy za słabi na obecną chwilę, jeżeli chodzi o naszą moc. I tutaj ode mnie do was bardzo ważne pytanie. Dlatego, że ja zwykle w tego typu grach jak właśnie Fallout, Morrowind, Oblivion, Skyrim, <coughs> poza drobnymi wyjątkami, przede wszystkim poruszam się na piechotę, nie używam e, systemu Fast Travel. Za wyjątkiem Morrowinda, gdzie ten system standardowo przy pomocy e, tych stworków chodzących i statków był dużo lepszy niż e, ten sztuczny tutaj. Mm, ale wiem, że to też nie będzie ciekawe. Chodzenie ciągle w tą i z powrotem. O, już się wystraszyłem, że to mi da. E, to teraz w tym odcinku ja się będę poruszać właśnie, właśnie przy pomocy Fast Travel i w następnym też przy pomocy Fast Travel, ale chcę, żebyście w komentarzach wypowiedzieli się na temat tego, czy chcecie właśnie Fast Travel, żeby pominąć te nudne rzeczy, ale też mm, ewentualnie ominąć jakieś być może ciekawe zdarzenia, czy też właśnie chcecie, żebym poruszał się, mm, poruszał się w sposób normalny, nie używając Fast Travel.
Także czekam, czekam na wasze opinie, na wasze komentarze. Oczywiście jak wrócę z gór, to się mm, z nimi zapoznam i podejmę adekwatne decyzje. I dojechaliśmy, dojechaliśmy na miejsce. W międzyczasie był mały problem, dlatego że podczas pierwszego transportu, próby tutaj dojścia, wywaliło mi grę. Odstawmy to gdzieś może, a nie burdel robicie. Czujecie się, jakbyście byli u siebie w domu. No, wywaliło mi w grę, ale na szczęście niczego nie utraciliście. Dobra zjawa.
You check out the Nipton Town Hall yet?
Tak.
Smoke trail's not getting any shorter.
Mm, to.
Legion this far west? You're fucking kidding me. That's not outside the border.
No pewnie, że tak.
They're moving in, and fast. Nipton wasn't the most friendly town, but... <sighs> All right. Thanks for checking on that.
Mhm.
Wish it set my mind at ease. Now I'm more on edge than ever. In Nipton?
Masz takich znajomych?
Hell no. Town was a shithole, asking to be burned. Just not by Legion. Nobody deserves that. Well, thanks for hoofing it there and back, even if it was bad news.
Oj tam.
Wish we could spare the troops to go hunting. But orders are to stay put.
Mm.
Fucking Mojave's gone to hell, and all I can do is sit here and watch.
Nie no, zawsze możesz. Zawsze możesz pójść ze mną.
Thanks for the assist. Wish others around here had your drive.
Nie możesz pójść za mną. A, to, to, to. Wiecie co? Poszukiwacz, czego poszukujesz?
Hey there.
Niczego nie poszukujesz, dobra. E, wejdźmy tutaj, bo tutaj tak naprawdę...
Hey there.
Mm, no nie, rozejrzeliśmy się, rozejrzeliśmy się. A, a może uda się jeszcze jakąś misję stąd wyciągnąć? Byłoby to miłe. Żołnierz R K, żołnierz, żołnierz.
Back round?
Lacey.
Just my luck.
Mm, tak, tak.
Work around here. Might check with Jackson in the main building.
Zjawa.
Don't tell her I said that, though.
Zdzira? Mhm.
Might take a bullet some night when I'm going.
Mm. No zobaczmy, czy coś tutaj ciekawego jeszcze doszło ci. Trzy pik. Wydrążony. Nie, nie.
Mm, nieważne, pójdę już. No wiecie co? Chociaż może sobie zrobimy partyjkę. Mhm, nie. Napiszcie w komentarzach znowu, czy chcecie, chcecie, żeby były partyjki mm, karawany?
Hey there.
Raz na jakiś czas oczywiście, tutaj nie mówię o jakimś częstszym graniu, czy też yy, nie chcecie, dlatego że uważacie, że jest to nieciekawe.
The Mojave almost tastes whipped a nuclear winter.
Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda partyjka karawany, bodajże w drugim odcinku albo w, pod koniec pierwszego? Nie, w drugim, w drugim odcinku mm, taka partyjka jest zrobiona najpierw zupełnie nieudolnie, potem już w sposób dość normalny. Dobra, trzeba zobaczyć, jakie tu zadanie by wziąć. Tędy poszli, znajdź ludzi, którzy chcieli cię zabić. Mój rodzaj miasta. Uratuj zakładników. Nie, wiecie co, zanim pójdziemy uratować zakładników, to musimy jednak trochę sobie popracować nad umiejętnościami. Myślę, że jeden, góra dwa levele tutaj starszą. Do zakładu pójdziemy. A zanim pójdziemy do zakładu, to musimy się teleportować do Primm. Dobra, jesteśmy w Primm. Mm, dobra, już wiem dokładnie, gdzie w Primm jesteśmy. A my mamy pójść sobie tam gdzieś. Tak. Tam. No zobaczmy, tędy wyjdziemy. Co to, jakaś kolejka górska? A wyciągnijmy może broń na wszelki wypadek. Wyciągnijmy broń. Dobra. Tak, kolejka górska. A, to to tutaj zadowolony. Patrzcie, że nie zwróciłem nawet na coś tak epickiego uwagi. Za pierwszym razem jak tutaj podchodziłem. Kolejka górska. No kto by pomyślał. Bajer, bajer, naprawdę bajer. Wow, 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 wow. Kto do mnie?
Biegniesz, gdzie biegniesz? Nie chcę do ciebie strzelać za bardzo w ruchu, jak jesteś. No, zatrzymaj się. A ja pudłuję jak cholera. O. Udało się. Hmm, teraz pytanie, dostać się do niego w jakikolwiek sposób mogę? Czy to było całkowite zmarnowanie amunicji? Nie, nie było całkowite zmarnowanie amunicji, bo zdobyliśmy poziom. E, chcemy tym poziomem na pewno otwieranie zamków poprawić o pięć. I myślę, że strzelanie. Tak, pozostałe punkty władujemy w strzelanie. Szkoda, że perku nowego nie ma. No cóż. Zobaczmy, czy my tu możemy wejść jakoś. Mm-hmm. Wagonik. Tak. Tu chyba... Chyba... Ale... O, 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 udało się. Hmm. Oj, no. Nie mogę powiedzieć, że się obłowiłem niesamowicie i że te naboje były tego warte. Dwa naboje głupio straciłem. Kurczę, stopa. Mm. Tam chyba jednak nie przejdziemy. Przynajmniej tak mi się wydaje. To sobie pobiegniemy tutaj dookoła. I spróbujemy to więzienie ogarnąć. Co tam z tym więzieniem miało być? Um, oczyścić czy nająć rekrutów? No właśnie, nie pamiętam. Mm, ależ my tu musimy dookoła pójść. No nie wierzę, po prostu nie wierzę. Przecież my nic nie zrobimy przed końcem tego odcinka. Ajajajajaj. O, skakuj. Skakuj. Nie wskoczysz, nie wskoczysz. To teraz zeskakuj. Dobra. Mhm, mhm. Dobra. Idziemy w takim razie w stronę mm, więzienia. Podoba mi się ten pistolecik dziesięć milimetrów. Taki bardziej dodający kopa. Goń, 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 goń. Niesamowita jest ta muzyka w tej grze. To trzeba, zdecydowanie trzeba przyznać. Dobra, wybaczcie za ten dźwięk w tle. No cóż. A, czy ten dźwięk oznaczał właśnie, że... Nie, już myślałem... Uuu, dobrze, że sobie nie złamaliśmy nic. Mhm. <clears throat> Co też za tym wzgórzem będzie? Następne wzgórze. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Czy my tego nie możemy zebrać? Możemy zebrać. Nie wiem po co, ale się może przydać. To drzewko wygląda dziwnie. O, o, o. Propis glandulosa. Czy jakoś tak. Przyznam, że za bardzo nie zwróciłem uwagi. E, dawno nie zapisywaliśmy. E, tam gdzieś jest to więzienie. Tak, ciągle jakieś odgłosy, ciągle coś słychać. Przed chwilą jakiś strzał był. Ale to nie wiem, czy to był odgłos gry po prostu, żeby budować napięcie, czy też jakiś przeciwnik rzeczywiście się tu gdzieś przy nas czai. Eee... Dobra, tamto miejsce myślę, że już w następnym odcinku zwiedzimy. Mm, tak, zdecydowanie w następnym e, odcinku. Tutaj tory jakieś biegną. No, no, no. Dobra. Na dzisiaj w takim razie ode mnie tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Przycupnijmy sobie tutaj pod drzewkiem. E, Jeżeli Wam się podobał, no to oczywiście łapka w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, jak najbardziej łapka w dół. Możecie to zrobić, ale zawsze poprzijcie to jakoś komentarzem, tak żebym wiedział, co poprawić, co zmienić, co po prostu czym Wam umilić jeszcze bardziej to oglądanie. Chcecie być na bieżąco, mój kanał, subskrypcja to jest miejsce dla Was. Ode mnie na dzisiaj tyle. See you!